Siemaneczko, z tej strony Władziu, a to jest prezentacja dziewiątotierowego czołgu średniego amerykańskiego, jakim jest M czterdzieści sześć Patton. Posiadam tysiąc siedemset H P, więc jest to całkowicie normalna liczba jak na właśnie czołgi średnie dziewiątotierowe. Co do jego mobilności, waży czterdzieści cztery tony, przy mocy silnika osiemset dwadzieścia koni, więc stosunek masy do mocy silnika jest całkiem przyzwoity. Co do szybkości, maksymalnie rozwija czterdzieści osiem kilometrów na godzinę. Niby jest to całkiem sporo, ale na pewno nie stawia go jakoś wysoko, jeśli chodzi o właśnie szybkość rozpędzania się, znaczy szybkość maksymalną. Wolniejszy od niego jest jedynie czołg brytyjski, więc można powiedzieć, że jest na czwartym miejscu Patton, jeśli chodzi o właśnie parametry mobilności i szybkości właśnie. Co do pancerza, no tutaj niestety też no nie powala, jedynie sto dwa milimetry z przodu, siedemdziesiąt sześć z boku i pięćdziesiąt jeden z tyłu, to jeśli chodzi o korpus. Natomiast jeśli chodzi o wieżę, sto czternaście z przodu, siedemdziesiąt sześć z boku i siedemdziesiąt sześć z tyłu. Więc jak sami widzicie, pancerz ma w zasadzie tragiczny, strasznie malutko, malutko właśnie ma pancerza z przodu. A szkoda, bo na pewno by to mu się przydało. Teraz w zasadzie Patton jest takim pojazdem, którego bardzo łatwo przebić i w zasadzie nikt z tym problemów nie ma. No ale co do korpusu, gdyby ktoś miał mniej penetracji i jakieś tam rykoszety, no na korpusie to w zasadzie tylko należy omijać górną, górną płytę korpusu i w zasadzie będzie wszystko ok, więc dolna płyta korpusu na pewno jest skuteczna, jeśli chodzi o przebijalność. Nasada karabinu także, dwa takie małe wizjerki na górnej części są, tam też można uderzyć, ale no one są dosyć małe, więc może być problem z tym, więc lepiej po prostu w dolną płytę korpusu uderzyć, bądź centralnie pod lufą jest taka wystająca część, tam też można strzelić. Chociaż, tak jak mówiłem, dolna płyta korpusu była, jest po prostu bardziej optymalnym wyjściem. Wieża, mimo że ma te sto czternaście milimetrów z przodu, na szczęście jest dość, dość dobrze wyprofilowana i czasem daje dość sporo rykoszetów, jak gramy z głową. Czyli po prostu nie możemy zbyt długo stać w jednym miejscu. No ale gdyby już, gdybyśmy już stali w miejscu, albo nasz przeciwnik raczej Patton by stał w miejscu, no to ja polecam oczywiście łączenie korpusu a wieży. Tam też jest dość e, taka płaska ściana.
Chociaż centralnie z przodu może być ciężko w to trafić, ale myślę, że to nie będzie jakiś tam wielki problem. Oczywiście włas na wieży też nie jest, nie należą do najmniejszych, więc nie powinno być z tym problemu. No i można by jeszcze tak bardzo blisko lufy, nasady lufy strzelić i wtedy też powinno być ok. Chociaż tak jak mówiłem, no, jak się nasz przeciwnik rusza, to bardzo ciężko będzie nam w to trafić. Co do jego działa. Zniszczenia ma całkiem przyjemne, bo aż trzysta dziewięćdziesiąt średnich obrażeń, więc no, naprawdę może nas bardzo pokaleczyć, czy też przeciwnika. Penetracja dwieście osiemnaście też, to jest to w zasadzie taka normalna penetracja, jeśli chodzi o właśnie dziewiątotirowe czołgi średnie. One raczej się nie wyróżniają właśnie z tą penetracją. <clears throat> Szybkostrzelność sześć pocisków na minutę. Też nie ma tragedii. Pociski dość szybko wskakują, więc myślę, że to Wam jakoś nie będzie przeszkadzać. Ale przeszkadzać będzie na pewno celność, bo aż zero przecinek czterdzieści dwa, więc jest to ogromna celność. Na szczęście sam efekt celowania poprawia to, że, że po prostu Patton ma lepszy stabilizator, więc ten celownik nie rozjeżdża się aż tak bardzo podczas jazdy, więc po zatrzymaniu się dość szybko się skupia. Czas celowania dwie przecinek trzy sekundy. No niby długo, ale tak jak wspomniałem, stabilizator dużo tutaj pomaga. Jak grać Pattonem? No to jest ciężka sprawa przez jego pancerz, który jest właśnie dość słaby, ale jego wieża jest po prostu dobrze wyprofilowana, dlatego ja polecam grać wieżą, mimo że to ma tylko sto czternaście milimetrów. Jak widzieliście wcześniej, gdy walczyłem z E siedemdziesiąt pięć, podjeżdżałem strzał, wycofałem się, nigdy nie stałem w miejscu. Nie dałem mu czasu po prostu, żeby mógł przymierzyć, dlatego w zasadzie oberwałem chyba tylko raz, może dwa. Więc no sami widzicie, że lepiej zagrać wieżą niż korpusem. Korpus jest bardzo duży, więc ustawienie się bokiem do przeciwnika, czy, czy nawet jak jesteśmy przodem, to w zasadzie możemy być pewni tego, że nas przebije. Więc naprawdę uważajcie podczas gry Pattonem. Jeździcie tak, żeby przeciwnik po prostu nas się nie spodziewał, że, że na przykład obijdziemy go, że, że będziemy gdzieś tam z tyłu na plecach. Po prostu starajmy się jak najbardziej unikać ostrzału wroga.
To na pewno nam pomoże, bo jak wiadomo nie zawsze można grać samą wieżą. Tym bardziej, że ona wcale nie jest jakaś tam ekstra koks, ale po prostu lepiej grać nią niż korpusem. Ogólnie mówiąc, czołg nie jest najgorszy, chociaż ja byłem bardzo sceptycznie nastawiony do niego, aczkolwiek całkiem przyjemnie mi się gra, jak się tylko go ogarnie, można postrzelać spokojnie. Mam nadzieję, że Wam się też będzie nim przyjemnie grało i zapraszam do następnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!